Siemanko, z tej strony Beduni. W dzisiejszym filmie porównamy karty Roblox za 50 zł, 100 zł oraz 200 zł. Krótkie wyjaśnienie o karcie Robloxa i przejdziemy do filmu. Karta Robux to karta podarunkowa, którą można wykorzystać do zakupu wirtualnej waluty w grze Roblox, zwaną Robuxami. Po zrealizowaniu karty, jej wartość zostanie przeliczona na odpowiednią ilość Robuxów i dodana do Twojego portfela w grze. Możesz następnie wykorzystać te środki na zakup dodatkowych treści w grze, takich jak nowe przedmioty dla swojego awatara lub dostęp do specjalnych poziomów. Można również wymienić kartę na subskrypcję Roblox Premium, która daje dodatkowe korzyści, takie jak więcej Robuxów za te same pieniądze oraz dostęp do ekskluzywnych przedmiotów i ofert. Zacznijmy od karty za 50 zł, czyli najtańszej w Polsce karty Roblox. Za kartę podarunkową Roblox o wartości 50 zł można otrzymać około 800 Robuxów.
Ile?
Pamiętajcie, że wartość ta może się różnić w zależności od kursu wymiany i innych czynników. Przejdźmy do karty za 100 zł. Za kartę podarunkową Roblox o wartości 100 zł można otrzymać około 1900 Robuxów.
Okay.
I przechodzimy do ostatniej karty Roblox, czyli najdroższej za 200 zł. Za kartę podarunkową Roblox o wartości 200 zł można otrzymać około 4600 Robuxów. Ta karta jest mało dostępna w sklepach i polecam ją kupić online. Ja ją kupywałem na Neonet, ale też inne karty polecam kupić przez internet, bo jest szybko, szczególnie na Media Expert moje zamówienie przesłali na e-mail w ciągu 1 godziny. Teraz czas na podsumowanie. Karta za 50 zł daje około 800 Robuxów i jest idealna dla osób z mniejszym budżetem, którzy chcą kupić niewielką ilość Robuxów. Karta za 100 zł daje około 1700 Robuxów i jest dobrym wyborem dla osób, które chcą kupić więcej Robuxów, ale nie chcą wydawać zbyt dużo pieniędzy.
Karta za 200 zł daje około 4500 Robuxów i jest najlepszym wyborem dla osób, które chcą kupić dużo Robuxów i mają większy budżet. Dziękuję za oglądanie, jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw subika i widzimy się w następnym odcinku.